Cześć, nazywam się Hubert Lamański i witam Was w kolejnym filmie instruktażowym o florystyce. Dzisiaj zajmiemy się kompozycją z suszu. Co będzie nam potrzebne do takiej kompozycji? Będziemy potrzebować osłonkę, będziemy potrzebować suchą gąbkę florystyczną, klej oraz pistolet na klej na gorąco oraz różnorodny susz. Mam przygotowany tutaj susz, który częściowo jest zakupiony, częściowo jest wysuszony z takich świeżych roślin, które kiedyś zostały z jakiejś realizacji. Możemy użyć na przykład suchołuski. Tutaj mamy limonium, mamy piękną proteę oraz różnorodny susz, tak zwany egzotyczny, zakupiony w sklepie. Zaczynamy. W pierwszej kolejności przygotujemy sobie naczynie z gąbką florystyczną. Możemy sobie dociąć taką gąbkę i włożyć do naczynia, pamiętając o tym, żeby gąbka była troszeczkę poniżej naczynia. Tak będziemy pracować, wyjaśnię później dlaczego. Do pocięcia takiej gąbki używam specjalnego noża, który ma taką wygiętą rękojeść. Pozwala nam ona fantastycznie uciąć tą gąbkę do samego końca, przecinając, bo nasza dłoń się chowa w, ty, w tej rękojeści. Dopasowujemy sobie taką gąbeczkę, docinamy. Jeszcze trochę. O. Żeby nam się dobrze trzymała, możemy ją wkleić klejem na gorąco. Uważajcie, bo e, czasami on ma nawet dwieście osiemdziesiąt stopni, więc jak spadnie to na rękę, to można się solidnie poparzyć. Ważne, żeby nie odrywać od razu. Bardziej boli. Wkładamy gąbkę do naczynia i ona się delikatnie nam tam przytwierdza za pomocą tego kleju. Mamy już wklejoną gąbkę, solidnie umocowana. Możemy zacząć komponować. Zacznijmy od dużych elementów, które będą nam stanowić taki e, punkt fokusowy naszej kompozycji. Ostatnio mówiłem o tym, że robimy kompozycję z równoległym przebiegiem linii. Dzisiaj będziemy mieli punkt zbieżności w środku, w gąbce. Łodygi będą wchodzić pod odpowiednim kątem. Wszystkie że będą się łączyć w jednym miejscu.
Zacznijmy może od, tutaj mamy taką suszoną proteę. Możemy ją wklejać od razu do tej gąbki. Trochę kleju na, na tą wyschniętą łodygę i delikatnie wbijamy do gąbki. Weźmy od razu drugą. Liście od tej protei są mi akurat tutaj zbyteczne, więc je trochę obrywam. Pamiętajcie, żeby ta kompozycja była bardziej stabilna, wklejamy każdą łodygę do gąbki. Będziemy mieli kompozycję, która jest w charakterze letnim. Powraca teraz moda na te suszone kompozycje. Kiedyś były bardzo popularne, później troszeczkę odeszły do lamusa, ale teraz ponownie wracają do łask i wiele, wiele osób ponownie je wykonuje. Układ tych łodyg, spójrzcie, one się optycznie łączą gdzieś tutaj na samym dnie naczynia. Wszystkie łodygi wkładamy tak, aby się nie krzyżowały, czyli chcemy włożyć roślinę tutaj, to wkładamy ją pod odpowiednim kątem tak. Nie wkładamy jej tak, nie wkładamy jej w ten sposób, bo nie będzie punktu zbieżności. Pozwoli nam to ułożyć bardzo dużo roślin w tej gąbce i będzie ona bardziej obfita. Najpierw sobie tworzę taki tak zwany szkielet, taką obramówkę tego, co będę robił w takiej formie, a później będę wyciągał odpowiednie rośliny na boki, do góry, aby stworzyły spójną całość. Używamy różnorodnego materiału. Zobaczcie, tutaj są delikatne kłosy, takie bardziej rozbudowane formy tej suszonej protei. Użyjemy suchołuskę. Tutaj mamy w takim ładnym, jasnym, różowym kolorze. Kilka sztuk.
Pamiętajcie o grupowaniu, czyli tworzymy tak kompozycję, żeby stworzyć gdzieś jakieś grupy. Tutaj mamy taką grupę, już powstała e, samoistnie, ponieważ na jednej łodydze mamy e, dwa kwiaty, więc jest jeden niżej, drugi troszkę wyżej. Tworzyła się grupa, więc spokojnie możemy ją tutaj zastosować już jako gotową, gotowy element. Taki susz możecie sobie e, zbierać rośliny przez cały rok, suszyć, a później wykonać z nich kompozycję. Można również zakupić taki susz e, w sklepach e, z suszem egzotycznym, na giełdach, w hurtowniach. Jak będziecie mieli problem z uzyskaniem takiego suszu, to z tej kompozycji zrobimy raz, dwa, trzy i przygotowujemy Wam taki pakiet do zakupienia. Dostaniecie wszystkie elementy od nas gotowe, wystarczy tylko wykonać na podstawie tego filmu instruktażowego w domu. Do uzupełnienia mamy taki super zasuszony eukaliptus. Co prawda stracił trochę taki srebrzysty kolor, ale ładnie tak wypłowiał troszeczkę i jest taki szarawy. Dokładamy kolejnych elementów. Uzupełniamy, tworząc taką e, kompozycję bardzo rosochatą, roztrzepaną, ale z takim punktem fokusowym e, gdzieś w, w centrum tej kompozycji. Jeśli nie widzieliście jeszcze reszty naszych filmów, to oczywiście wszystkie dostępne są na naszym profilu na Facebooku oraz na naszym kanale na YouTubie. Inne e, ciekawe zdjęcia, ciekawe propozycje znajdziecie również na naszym Instagramie. Aby kompozycja nabrała takiego jeszcze bardziej bogatego charakteru, możemy dołożyć taką dużą proteę suszoną i wyciągnąć troszeczkę elementów na boki. Mamy tutaj taki mocny punkt fokusowy, więc musimy go troszkę zneutralizować. Wyciągniemy teraz trochę do góry i trochę w bok.
Kompozycja nabiera już odpowiedniej formy. Dołożę jeszcze kilka elementów takich delikatnych, które będą wystawać ponad całą kompozycję i będę już uzupełniał, aby nie było widać gąbki, e, suszonym eukaliptusem. Pamiętajcie, aby wkładać po dwa, trzy elementy, gdzieś również jeden, ale taki troszkę bardziej wystający, żeby cała ta forma jednak zamknęła się w takiej określonej przestrzeni. Delikatne suszone limonium w takim ciemniejszym kolorze doda tutaj odpowiedniego charakteru. Troszeczkę złamie nam tą, ten beż, tą żółć i te szarości, więc fantastycznie będzie się nadawać na wypełnienie również. Jeśli chcecie odpowiednio zasuszyć rośliny takie jak eukaliptus czy jak suchołuska, pamiętajcie, żeby suszyć je do góry nogami. Najlepiej przyczepić w jakimś przewiewnym miejscu, suchym przewiewnym miejscu, one same e, pięknie zaschną. Uzupełniam już naszą kompozycję e, eukaliptusem. Troszeczkę ją zagęszczam i później w miejscach, gdzie e, będzie brakować roślin, będę już tylko wklejał. Pamiętajcie, żeby obserwować, jak te rośliny się wyginają. Jeśli mają odpowiedni kształt, który Wam od, mm, pasuje, odpowiada, użyjcie je właśnie w takiej formie, nie wyginajcie jej w drugą stronę.
Jeśli macie jakieś suszone liście, tutaj mam mm, liście suszone od Banksy, które mają taki super jasno-żółty kolor. Nie musimy ich wklejać tam w samą gąbkę. Jeśli cała kompozycja jest już taka dość wypełniona, możemy swobodnie wkleić e, dany element w tą kompozycję, przyklejając ją do którejś z gałązek. Te liście tak nam bardzo ładnie wypłaszczą tą kompozycję. Też układamy je dwa koło siebie, z drugiej strony gdzieś jeden, żeby stworzyły odpowiednie grupy. Za momencik kończę naszą kompozycję. Dokładam ostatnie elementy, aby uzupełnić te wolne przestrzenie. Na sam koniec pamiętajcie, aby obrać kompozycję z kleju, żeby nie było tych nitek. I będziemy ją przypasowywać do wnętrza. Kompozycja gotowa. Zobacz tutaj. Właściwie z każdej strony jest uzupełniona. Ma ona oczywiście wyraźny tył, ale spokojnie możemy ją zrobić wie-, wielostronną. Z drugiej strony również popracować roślinami. Do tego przygotowałem jeszcze mniejszą do zestawu. Dziękuję za uwagę i zapraszamy na kolejny film już niedługo.